Bogacie.
Klub szachowy Wolsztyńskiego Domu Kultury zorganizował w czasie ferii otwarty turniej szachowy dla dzieci i młodzieży. Ponieważ był to otwarty turniej, pan Wiesław Angard, organizator imprezy, przyjął tych już starych wyjadaczy i tych, którzy stawiali swoje pierwsze kroki w tym królewskim sporcie, zresztą często podpierając ich dobrymi radami. Wszystkich przybyłych podzielono na dwie grupy, silniejszą i słabszą. W grupie słabszej wzięło udział sześciu zawodników. Pierwsze miejsce zajął Marcin Żmudzian, drugie Bartek Przybyła, trzecie Robert Żmudzian, czwarte Filip Majerowski, piąte Maciej Tomiak, szóste Karol Majerowski. Natomiast w grupie silniejszej pierwsze miejsce zajął Marcin Wojciech, drugie Łukasz Łapiński, trzecie Mateusz Rusiński, czwarte Tomasz Stróżyk, piąte Krystian Mrozek, a szóste Jeremiasz Stróżyk.
Taka zasada, że jak dotknięta, to figura musi iść. Także lepiej najpierw, bo jak złą dotkniecie, no to wtedy się okaże, że to jest jakiś błąd, nie?